Cześć, tu Kamil Karolczyk na kanale BiznesMEN TV. Witam Cię w dzisiejszym odcinku i dzisiaj weźmiemy sobie na tapetę Buddę. Bo Kamil LaBudda wraca. Wielki powrót człowieka, który obiecał ponad rok temu, że wychodzi z internetu. Jesteście ciekawi, co nastąpiło, że zmienił zdanie? Czyżby skończyły się pieniążki? Albo może po prostu jakiś świetny projekt do stworzenia, więc zapraszam Was do oglądania i zaczynamy! Zacznijmy od tego w ogóle, że Kamil LaBudda ma jedną spółkę Doze. Tutaj są jego wspólnicy. Nie możemy tutaj mówić ich nazwisk, ale to jest Rafał H. i Przemysław C., którzy mają udziały w Doze. Spółka Doze nie pokazała wyników finansowych za rok 2024, mimo że już dawno powinna, mamy końcówkę 2025 roku. Widzimy po prostu, że tutaj są aktywa, wpłacony kapitał zakładowy wielkości pół miliona złotych i w pierwszym roku 190 tysięcy złotych straty. Za 2024 rok nie ma wyników. Sprawdziłem sobie również w KRD. KRD firma nie ma zbyt dobrej zdolności, po prostu nie ma historii, jest praktycznie goła i wesoła, nie ma też żadnych długów, więc nie wiemy za wiele o tej firmie. Oczywiście te fajne podsumowanie mamy dzięki firmie BizRaport, która świetnie udostępnia te materiały, bardzo przejrzyście, bardzo ładnie można sobie zobaczyć. Sprawdźmy wartość udziałów w ogóle, kto jest tutaj wspólnikiem, ile ma procent udziałów. I Kamil LaBudda ma 75% udziałów, a pozostałe osoby mają łącznie 25%. Firma zarejestrowana jest w Krakowie, Doze. Właśnie tak jak mówiłem, nie ma wyników za 24 rok, tylko za 23. Strata operacyjna. Kamil Janusz LaBudda jest wspólnikiem, członkiem zarządu i pan Rafał jest również, nie dość, że wspólnikiem, to prokurentem. Tak więc w spółce Doze na razie nie widać pieniędzy. Pytanie, czy dlaczego w ogóle nie pokazali wyników za 24 rok. Nie ma o tej firmie również głośno w internecie, w mediach, w reklamach. Nie wiem, czy to w ogóle puszki tego energetyka są dalej sprzedawane, więc ciekawe. Jestem bardzo ciekawy, jak to się wszystko wydarzyło, co tam się dzieje i czy może właśnie teraz Budda swoim wielkim powrotem będzie reklamował Doze po to, żeby po prostu mieć kapitał na rozwój swojego kanału. Ale nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę w ogóle, że loterie Buddy nie były organizowane przez Buddę. Loterie były organizowane przez wydawnictwo Influi Spółka z o.o., która też nie pokazuje swoich sprawozdań finansowych. Nie wiemy, co tam się wydarzyło, jak ta firma wygląda i jakie tam są problemy, czy nie problemy, jakie są zyski. Mamy tutaj właśnie wspólników tej spółki Influi i mamy tutaj również Influi Publishing spółkę, która również nie pokazuje sprawozdań finansowych, ale mamy tutaj po prostu połączone, jakbyście chcieli sobie zobaczyć właśnie te wszystkie spółki pomiędzy akcjonariuszami są powiązane. Jedna spółka Lopulus Media ma na przykład 12 milionów przychodu, 600 tysięcy zysku. Ostatnie dane też są za 23 rok, z 24 nie ma żadnych sprawozdań. Kapitał zakładowy spółki 5000 zł, wartość zobowiązań 13. Firma jest w postępowaniu restrukturyzacyjnym, więc proszę, proszę. Czyli firma jest na granicy upadłości. Jak jest w restrukturyzacji, czyli przyszedł tam jakiś biegły sądowy, który teraz zarządza tą spółką i stara się ją wyprowadzić na plus po to, aby zaczęła zarabiać, albo po to, żeby wyprzedać jej majątek, więc nigdy nie wiemy, jak osoba, która jest podstawiona przez sąd, zareaguje na tą spółkę, no bo jak nie będzie czego sprzedawać, to po prostu sprzeda byle co, byle by coś tam zarobić, ale Często kończy się tak, że po prostu te spółki nie wypłacają nikomu żadnych pieniędzy. Tutaj mamy jakieś drobne zobowiązania, które są po 270 dni po terminie. Tutaj panowie i panie, którzy są właścicielami tej spółki, nie płacą jakichś ubezpieczeń. 17 lutego 2025 roku ta firma jest w postępowaniu restrukturyzacyjnym. Nie mamy oczywiście sprawozdań finansowych. Dziwne po prostu, że te spółki nie robią tego. Mamy następne powiązane spółki, które z kolei nie figurują w KRD. I tak więc przejdźmy teraz do oglądania filmu. Zobaczymy, co Kamil LaBudda ma do powiedzenia swoim wielkim fanom i followersom, którzy czekali z utęsknieniem za jego najnowszymi filmami, więc zapraszam do oglądania.
Witam się z wami, ponieważ chcemy wam ogłosić coś ważnego. Wracam do was. Wracam do wielu z was jako Kamil, do niektórych z was pewnie wracam jako Budda. Natomiast słowo się rzekło i nie wracam na YouTube'a. Zacznijmy od początku. 2025 rok, początki, chwilę po wyjściu z aresztu, odzywają się do nas dwie czołowe platformy streamingowe na polskim rynku. Informują, że są zainteresowane wykupieniem biblioteki naszych filmów wstecz oraz wykupieniem tego, abym publikował dwa materiały w miesiącu u nich na platformie. Zasadniczo nie odkryli żadnej Ameryki, nie ma co się oszukiwać, ponieważ już niejednokrotnie wcześniej były jakieś plotki i pogłoski dotyczące tego, że będziemy tworzyć na jakąś platformę streamingową bądź do telewizji. Natomiast obudziły swego rodzaju dyskusję u nas w ekipie. Ta dyskusja doprowadziła przede wszystkim do tego, że nie ściągniemy materiałów z YouTube'a z czasów, kiedy te filmy tworzyliśmy, ponieważ deal między mną a wami był bardzo jasny. Wy bierzecie w tym udział, jest was coraz więcej, my coraz bardziej podnosimy poprzeczkę, a materiały są coraz lepsze. Co za tym idzie, nie ma możliwości, żebyśmy je skasowali, no bo taki był deal na tamten czas, nie będziemy łamać umowy wstecz.
To jest ogólnie bardzo mądre rozwiązanie właśnie, że każdy porządny twórca tak powinien właśnie się dogadywać ze swoimi widzami. Po prostu im więcej jest widzów, więcej followersów, tym się pojawia większy przepływ pieniężny, tym dowozisz lepsze treści, dajesz im lepszą jakość, lepszy content i ludzie chętnie to oglądają, tak więc więcej zostawiają pieniędzy pośrednio oczywiście, no bo każdy widz, każde oglądnięcie to jest wartość, a wartość realna w pieniądzach, tak więc każda oglądająca osoba, każda subskrybująca osoba, każdy komentarz napędza algorytm, a ten powoduje, że dostaje się więcej pieniędzy, nawet nie tyle co z samego YouTube'a, co i później z kontraktów reklamowych i różnego typu rzeczy, więc fajnie przynajmniej Budda o tym oficjalnie mówi i się do tego przyznaje i że właśnie teraz na przykład nie usunie tych filmów, ale ciekawa perspektywa właśnie, że teraz będzie może tak jak Jeremy Clarkson, Budda będzie po prostu podróżował po świecie i pracował, nie wiem, w Amazonie czy w Netflixie. Zobaczymy, kto tutaj zaoferował najwięcej na stole.
Rozmawialiśmy wszyscy między sobą i uznaliśmy, że jeżeli mamy tworzyć dalej filmy, to będziemy to robić na własnych zasadach, będziemy to robić na naszej własnej platformie.
Nasza własna platforma. Proszę.
Zrobimy to bez budowania cudzego kapitału. Skorzystaliście już z takiej propozycji raz, kiedy zaczynaliśmy tworzyć na YouTubie. Zagrajmy więc w otwarte karty. Im was będzie w tym wszystkim więcej, tym zdecydowanie więcej my będziemy inwestować, będziemy dowozić coraz grubsze filmy, coraz więcej rzeczy finalnie będzie trafiać do was. Zrobimy to totalnie nie jak korporacja. Zrobimy to bez badania rynku i bez jakiegoś poczucia, nie wiem, jakbyśmy sprzedawali wam termomiksy czy coś w tym rodzaju. Ale najważniejsze w tej decyzji jest to, że zrobimy to bez narzucanej przez korporacji poprawności słowa, a przede wszystkim bez żadnej cenzury. Dla naszych najbardziej zaangażowanych odbiorców, mam nadzieję, że dla was wszystkich, tworzymy więc własną platformę pod nazwą CSI. CSI, czyli czysta strona internetu, bądź Clean Side of Internet, jak kto woli. Nazwa ma symbolizować tylko i wyłącznie zamieszczany tam content rozrywkowy, materiały tworzone jak za czasów poprzedzających wszystkie dramy, pomówienia czy wyzwiska, brak awantur czy opowiadania się po którejkolwiek ze stron, brak treści innych niż te dookoła przygód, motoryzacji, spotykających nas historii czy budowania nowych projektów. Razem z rosnącym, mniejszym czy większym sukcesem rośnie też grupa przeciwników danej osoby. I to jest normalne, niech tak będzie. Ten projekt dedykuję natomiast ludziom, którzy zwyczajnie tęsknią za naszymi produkcjami, bo czy nas się lubi, czy się nas nie lubi, no to filmy robiliśmy chyba nie najgorsze. Po prostu będzie to czysta strona, na której po zalogowaniu się każdy z Was liczy na content i dostaje od nas solidne materiały. To zasadniczo jest proste. Od 45 minut długości do nawet półtorej godziny. Na dobry początek te, które w cieniu i względnej ciszy nagrywaliśmy dla nas przez ponad ostatnie 6 miesięcy.
Bardzo ciekawa perspektywa. Jestem mega zainteresowany, czy to mu wypali, bo wydaje mi się, że niestety życie poza YouTube'em nie istnieje w dzisiejszych czasach, że po prostu ludzie są tak przyzwyczajeni, tak leniwi i że bardzo mała część ludzi naprawdę pójdzie za tym. Ale jestem ciekawy. No na przykład Rafał Pacześ otworzył swoją własną platformę streamingową, gdzie daje swój własny program. Właśnie po tym, jak zrezygnował z tego, że nie pracujesz dla korporacji, bo tam go niby cenzurowali i tam nie chciał występować, no ale z tego co wiem, to jego platforma Paczesia jest płatna i dzięki temu on się tam monetyzuje i jakkolwiek mu to zarabia, ale tutaj pytanie, czy będzie to płatna platforma, czy będzie darmowa, ile tam ludzi przyjdzie, nie wiem, oszacujmy, jak myślicie? Dajcie znać w komentarzach, czy sądzicie, że będzie tam tyle samo ludzi, czy będzie połowa tych ludzi, czy będzie może więcej tych ludzi. Mi się wydaje, że utnie mu zasięgi przynajmniej o 50%, a na starcie nawet i więcej, ale czas pokaże, zobaczymy.
Czyżby to był Budda siłujący się z YouTube'em, który właśnie próbuje przyciągnąć ludzi na swoją stronę? Taka może być mała dygresja.
Przygotowałem informację, że filmy w 2023 i 2024 roku z samych wyświetleń na YouTubie zarobiły 2 968 000 złotych. Natomiast w tym samym okresie czasu, 23 i 24, bez zakupu Koenigsegga, bez zakupu Bugatti i bez zakupu jakichkolwiek nagród loteryjnych, łącznie materiały kosztowały 16 055 278 zł. Gdyby dołożyć jeszcze, gdyby filmy miały utrzymywać się tylko i wyłącznie z tych pieniędzy z wyświetleń, to pewnie robiłbym badziewie, które nikogo z Was nie interesuje.
Kupa hajsu.
Pewnie skakałbym do basenu z kulkami, zamiast wieść lorę pełną sprzętu, na przykład na biegun północny. I tutaj z pomocą przychodziły projekty, nazwijmy je poboczne. Na przykład Doze, na przykład współpracę w filmach, czy na przykład loterie, które Wam wszystkim są znane.
Pytanie zasadnicze właśnie, czy Doze zarabia, bo tak jak sprawdziliśmy wcześniej, Doze nie pokazuje zeznań finansowych z 2024 roku przynajmniej, a jest końcówka 25, więc wypadałoby, żeby były. Nie ma o tej marce teraz żadnych reklam, nie jest głośno, więc raczej chyba sprzedaż poszybowała w dół. Trzeba by to zweryfikować, sprawdzić, ale to mi się wydaje, że bez grubego hajsu na reklamy takie rzeczy się nie sprzedają. Teraz chyba, że Budda zacznie to z powrotem reklamować, to będą z tego przynosiły pieniądze. On na pewno ma dużo kas od sponsorów różnych, których na przykład tutaj nie wymienił, tak? No bo każde zareklamowanie Mubi, czy innej wyszukiwarki, platformy, czy jakichś kosmetyków do samochodu, to są gigantyczne, gigantyczne pieniądze. Więc to jest główna część przychodu youtuberów. Z tego, co się orientuję i co mówią inni youtuberzy, to przychód z samych reklam na YouTube to jest około 10% przychodu danego twórcy, więc chapeau bas, że zarobił tyle pieniędzy w ogóle na YouTube, bo to za wyświetlenia to jest pewnie topka z topek Polski, ale mimo wszystko, tak jak tutaj podał, że no to się nie spina, tak? Jak ma prawie 30 baniek kosztów z zakupem zabawek, no ale nawet niech tam będzie 13 milionów kosztów na produkcję, a przychodu 3, no to po prostu jest 10 baniek pod wodą, więc to trzeba gdzieś zarobić. Wiadomo, no, loterie były fajne, no bo zarabiały dla niego kupę hajsu, ale też jak to sobie sprawdziliśmy, loterie nie były Buddy, więc loterie też dostawał od nich jakąś prowizję, pytanie, gdzie ona szła, jak ona szła, jak to było rozliczane, więc jestem ciekawy właśnie, jak to dalej wytłumaczy.
A na platformie wcale nie idziemy w odklejone ceny, a wręcz przeciwnie, nie wedle spekulacji jakieś 69 zł, tylko 37,77 za miesięczny abonament, czyli mniej niż kosztował pojedynczy e-book za czasów loterii. Półroczny dostęp z góry to miesiąc gratis. 6 miesięcy dostępu o każdej porze dnia i nocy. Jeśli macie chęci zakupić dostęp od razu na rok, to praktycznie jedna sankcja.
<laughs> W sensie 3 miesiące wychodzą wam gratis. Wtedy cena spada do 27,77 i nie oszukujmy się, to nie jest nawet duża pizza w dzisiejszych czasach. Nawet w ogóle nie wiem, czy średnią kupicie w tej kasie. Będzie jeszcze chwilę dostępny limitowany pakiet rok dostępu plus wydarzenie live na żywo w Warszawie. Są to ceny tylko w grudniu.
I teraz tak, znowu no matematyka nie kłamie, odpalmy tutaj sobie kalkulatorek. 27,77 załóżmy, razy 12 miesięcy, to w roku to jest 333 zł od osoby. No i teraz tak, jak Budda ma 2 miliony followersów, jakby to pomnożyć razy nawet milion followersów, to jak szybko można sobie policzyć, to jest 333 miliony złotych rocznie, więc to byłaby fura, fura pieniędzy. No wiadomo, że tam milion osób nie przyjdzie, ale nawet jak to podzielimy przez 10, załóżmy, że 100 tysięcy wiernych fanów przyjdzie, zapłaci te 333 zł, no to jest te 33 miliony rocznie, tak? A Budda podawał w skali 2 lat, że tam miał 33 miliony złotych kosztów, więc w sumie zagranie bardzo mądre, mi się wydaje, to się akurat Buddzie opłaci, że te 100 tysięcy osób bez najmniejszego problemu według mnie przyjdzie na tą jego platformę. No ale to tak jak powiedziałem, no jeżeli Budda ma 2,5 miliona followersów, wyświetlenia w milionach, teraz będzie miał 100 tysięcy followersów i będzie zarabiał jeszcze więcej pieniędzy, no ale po prostu jakby nie było, to jest 25-krotny spadek, tak, więc no nie każdy będzie dany w ogóle to, żeby mógł sobie oglądać Buddę, więc tylko dla wybranych, tylko za kasiorkę. Ale tak jak sam dobrze Budda powiedział, no to wasza uwaga też jest warta. I na przykład no ja mam YouTube Premium, dopłacę tam 45 zł za całą rodzinę, za kilka kont miesięcznie, ale teraz nie wiem, nie wyobrażam sobie znowu płacić 3 dyszki za to, żeby oglądać sobie raz czy dwa razy w miesiącu filmik Buddy. No to już z kolei jest dużo pieniędzy, więc zostawiam wam do własnej analizy, czy to się komuś będzie opłacać, czy nie będzie opłacać. Dajcie znać w komentarzach, czy wejdziecie w taki model subskrypcyjny. O, mi się osobiście to trochę to nie podoba właśnie, że świat idzie po prostu w pierdyliard różnych subskrypcji, panelów, portali i teraz chcesz sobie oglądać w ogóle wieczorem jakiś filmik i się okazuje nagle, że ten film, który ktoś ci poleca, to jest na innej platformie niż ty masz. Płacisz za 10 platform, a on jest akurat na 11, tak? I ty teraz musisz wykupić jeszcze jedną platformę i gdzie tutaj jest sufit, że po prostu zamiast być coraz łatwiej, milej i przyjemniej, to ty musisz coraz więcej po prostu kapuchy wydawać po to, żeby mieć dostęp do treści, które cię interesują. Mi się to osobiście nie podoba, ale taki jest biznes, taki jest świat, więc sam płacę za jakieś 5 platform przynajmniej i strasznie mnie to też boli.
Opuszczone o, jak żeby inaczej, 23%.
23% oczywiście to jest kwota VAT-u, którą Budda jakby zapłacił za te swoje e-booki na tych loteriach 23% VAT-u, a nie 8%, to nie byłoby tej całej dramy, która się właśnie wydarzyła, całego tego roku przerwy, więzienia dla niego, więc tutaj 15 oczek różnicy. No trochę czasu posiedział w więzieniu, miał trochę problemów, no ale jakby nie było, załóżmy, że tam było 100 milionów złotych na stole ze wszystkich loterii, to 15% to jest 15 milionów czystych pieniędzy, więc chyba się opłacało.
To na sam content, który dla Was przygotowaliśmy, bez zakupów nieruchomości, wydaliśmy 6 milionów złotych. Na to wszystko, co tam zobaczycie. Mało tego, dodatkowe 3 bańki wydaliśmy na całą infrastrukturę internetową.
No wydał 6 baniek na publikację kilku filmów do końca roku. Dużo, więc no naprawdę dużo ludzi musi to kupić, żeby to się mu zwróciło, ale no to jest Budda, tam nie ma przelewek, wszystko idzie albo na grubo, albo wcale, więc no ja będę obserwował na pewno z zaciekawieniem, interesuje mnie to mega, ciekawe jak to się dalej rozwinie.
Ja się mam względnie nieźle, nie najgorzej, jakoś tam się trzymamy. Tak naprawdę po kilku miesiącach przerwy oddałem się w 100% temu, co naprawdę kocham, bo zaczęliśmy realizować dla Was filmy na platformę. Grażyna ma się całkiem nieźle, jest w miarę okej, oczywiście areszt wyrządził jej jakąś tam szramę, powiedzmy, że uszczerbek na psychice, ale odpowiedzmy sobie szczerze na pytanie, jakiej kobiecie nie wyrządziłby jakiegoś uszczerbku na psychice. Ale ma się w miarę okej, całkiem sporo nam pomaga od backstage'u przy produkcjach na CSI.
Żebyście zdali sobie sprawę, jak to w ogóle wygląda więzienie. Jak już masz wyrok, siedzisz sobie w więzieniu, masz sobie jakąś tam swoją celę, masz kolegę, wychodzisz sobie na spacernek, idziesz na siłownię, idziesz poczytać ogólnie, idziesz na obiadki, funkcjonujesz, żyjesz i jest elegancko. Ale areszt to jest takie właśnie miejsce, taka próżnia, w której siedzisz i czekasz na swoją kolej, taki można powiedzieć czyściec trochę. I to jest właśnie po to, żeby złamać człowieka, bo jeżeli ty 3 miesiące siedzisz w takiej izolatce, to ty już naprawdę kurwa chcesz stamtąd wyjść, po prostu mieć święty spokój i się najlepiej to w ogóle nawet przyznać do tego, co ci, wiesz, zarzucili, po to, żeby cię złamać, po to, żebyś po prostu albo powiedział, co wiesz, albo kogoś sprzedał, albo zrobił cokolwiek po prostu, ale żeby to się już skończyło, no bo jeżeli kiedykolwiek wam się nudziło w jakieś pochmurne południe, nie wiedzieliście, co macie ze sobą zrobić, to wyobraźcie sobie, że macie 100 takich po prostu całych dni i nawet nie widzisz światła dziennego, po prostu siedzisz i czekasz. Nie czekasz, nawet nie wiesz za czym, więc po prostu jak ktoś do ciebie przychodzi i to mówisz po prostu wszystko, byleby się to skończyło, więc no ciężki temat.
Zapraszam więc na csitv.net. Oprócz tego tutaj będziemy wrzucać zapowiedzi tego, co zobaczycie tam. Po prostu w ultra okrojonej wersji, takie dłuższe trailery, tak abyście wiedzieli, czego się spodziewać. Pamiętajcie, że od świąt mamy dla Was daily, codziennie materiał z innego tematu. Później od stycznia widzimy się co 2 tygodnie, jak za czasów YouTube'a. Do zobaczenia i dzięki za support, mordki. Odwdzięczę się, obiecuję.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę tutaj, że Budda pokazał 2,5 miliona followersów, a na YouTubie ma 2,45 miliona. Więc pytanie, czy 50 tysięcy mu było, czy po prostu ktoś tam to zmanipulował i podał więcej, bo tak, kurczę, trochę dziwnie, nie?
Jeżeli spodoba Ci się ten materiał, nie zapomnij dać łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał i zostaw jakikolwiek komentarz. Dziękuję Ci za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!